Dobra, to może króciutko o demokracji. Podobno mamy taki ustrój, tak zwaną demokrację, ponieważ podobno nie wymyślono do dnia dzisiejszego ustroju lepszego. No więc krótka definicja o demokracji według mnie. Więc jak dla mnie jest to nazwa takiego sztucznego tworu, który za pomocą polityki i za pomocą propagandy wszechobecnej ma za zadanie wmówić człowiekowi, że jest wolny. A teraz ty, tak zwany wolny człowieku, powiedz mi, w którym to miejscu jesteś wolny i jaki ty masz wpływ na to, co się w twoim kraju dzieje. I ja nie uważam. Ja po prostu wiem, że twoja tak zwana wolność to się ogranicza do przełączania kanałów telewizyjnych, tak ażeby twój umysł był napchany jedną albo drugą stroną. Albo ewentualnie do tego, żebyś poszedł na wybory i zagłosował na tak zwane mniejsze zło, albo na to, co ci któryś z tych kanałów będzie przekazywał. I to jest ta kurwa twoja wolność. Pozdrawiam serdecznie. Hej.